I tyle, jeżeli chodzi o podsumowanie, nie?
No, pewnie zastanawiacie się, co to są tutaj za rzeczy, które leżą przy nas. Chcielibyśmy ogłosić konkurs. Szczegóły konkursu oczywiście znajdą się w opisie filmu. Pokrótce Wam tylko pokażemy. Będą dwie nagrody. Jedna z nagród będzie to żyłka Foxa z serii E O S. Tutaj mamy akurat zero przecinek trzydzieści pięć milimetrów. Coś takiego.
tysiąc metrów, nie?
Fajna żyłeczka. Do tego jest kilogram, kilogram kuleczek, brzoskwinia w tym wypadku. Drugą nagrodą natomiast nabierak do wody, firma Fox i kilogram kulki e, Squid. No jest to killer z zeszłego roku. Pierwsza nagroda leci do Franek Miszczak. Teraz wylosujemy sobie drugą osobę. Edyta Piszczek. Zwycięzcom gratulujemy i proszę o zgłoszenie się w wiadomości prywatnej na Facebooku. Do mnie lub do Mateusza. Pozdrawiam.